Fuck your kill this beat, bitch.
Dobry. Dobra, strzela. Flesze mi po oczach. Teraz mamy tego loda. Ty już go jadłeś? Nie. Dobry. Panie operatorze, wie pan, co tu jeszcze robi ten lodzik? No strzela. Tak. Dobry. 2 zyla, co nie? Kosztował nie. Nie.
Złoty 99. No.
Dobry. Nie za słodki, nie za gorzki. Jakby więcej smaku było w nim. Powiem szczerze. Takie jest moje subiektywne zdanie. Czyli oceniam tego loda tak na 7, 8 na 10. 6, przyznam się, wcześniej już jadłem, ale zapomniałem, jak smakuje. Ile to patrzyłeś na te lody? To powiedz nam.
Tak naprawdę?
No.
Nie wiem.
2 tygodnie, tydzień.
Nie. Nie aż tak.
Jak ja tydzień temu nagrywałem, że szukam tych lodów ekipy.
A.
Patrz, śnieg. Pokaż. Śniegu. Śnieg śniegiem. Boże.
Śnieg z lodem chyba.
Śnieg z lodem. O.
Strzelający śnieg.
No. Bo. Pa.
Śnieg z lodem.
Lód z lodem <laughs> chyba.
Lód z lodem.
Lód z soplem. Biedny sopel.
Kurde, zimno.
Właśnie tak.
Ostatni gryz. O, końcówka lepiej wyszła. To trzeba zacenzurować. Dobra. Dziękuję za oglądanie dzisiejszego materiału. Dziękuję Państwu. Do widzenia. Siemanko.